Siemanko, ja jestem Hubert i witam Was na Zdrowym Zoncie. Na dzisiejszym filmie chciałbym się rozprawić z usterką, którą sam spowodowałem, ze szkodą, którą wyrządziłem sobie podczas przeglądu technicznego naszej przyczepy. A mianowicie chodzi tutaj o problem związany z obudową dyszla. Tak się złożyło, że ja sobie stanąłem na tym. Wrzucę Wam tutaj przebitkę dla tych, którzy nie widzieli. Hamulcem ręcznym. Ja sobie... O kurwa!
Ja pierdolę.
Ale odwaliłem teraz.
Ale żeś kurwa pierdolnął teraz babola.
Stanąłem na plastiku od dyszla. Noga mi tu wpadła, to się połamało i chciałbym ten problem sobie dzisiaj na tym filmie, niekoniecznie dzisiaj, rozwiązać. Kwestia jest taka, że jest to plastikowa obudowa i z tego, co się zorientowałem, jest taka usługa jak spawanie plastiku. I w związku z tym, że jest taka usługa, to chciałbym sobie z niej skorzystać, żeby nie kupować nowej tej osłony, tylko to jakby rozpękło się na trzy części, które trzeba ze sobą połączyć. Mam nadzieję, że kwestia spawania tego plastiku powinna tutaj rozwiązać ten problem. W tym momencie rozmontuję ten plastik, zabiorę go ze sobą i kwestia jest taka, że na każdym plastiku jest symbol oznaczenia rodzaju tego plastiku, ponieważ każdy plastik ma swój jakiś określony symbol i na podstawie tego człowiek, z którym rozmawiałem, będzie mógł określić się, czy zrobi to, czy tego nie zrobi. Jeżeli to zrobi, to dzisiaj zawieziemy to sobie w takie miejsce, na taki warsztat, który się tym zajmuje. Jeżeli nie, to będę szukał dalej. Mam nadzieję, że akurat ten rodzaj plastiku będzie miał u siebie możliwość pospawać i będzie to kłopot rozwiązany. Jedną z części tego plastiku, której właśnie tutaj nie widać, mam schowaną w bakiście. I nie tylko, ale patrzcie, jest tutaj to ustrojstwo. Mamy to. No i to jest rzecz, która powinna tutaj sobie wpasować się elegancko. I mam nadzieję, że uda się to pospawać. W naszym przypadku jest on tutaj przytwierdzony na śrubę i to też jest tutaj pęknięte, więc może da się coś z tym zrobić przy okazji. Tu jest jedna śruba. Z drugiej strony oczywiście jest druga śruba i tutaj też jest delikatnie połamane. No i to można podnieść do góry i mam nadzieję w jakiś sposób wyjąć. Ewentualnie to gdzieś jeszcze tutaj się trzyma, ale nie widzę tu żadnych śrub, więc być może będzie to bardzo prosty temat do załatwienia. Pyk. Tutaj trzeba sobie jeszcze odkręcić tą lampkę. Z jednej strony no, mam to ułamane, więc nie trzeba odkręcać, ale tutaj sobie tą śrubę wyciągniemy.
I tu jest fajne rozwiązanie. O, zamiast nakrętki jest taka uszczelka, na której ta śruba się trzyma. Po odpięciu kostek, które się tutaj trzymają, tu widzicie na tej śrubie jest taka uszczelka, a tutaj było to sobie wkręcone. Taka nakrętka z uszczelką. Spoko rozwiązanie. O, tylko nie można tego zgubić oczywiście. Lampkę sobie zostawimy w przyczepie, żeby nie zaginęła w akcji. I tak, okazuje się, że najprawdopodobniej ten plastik, tak jak tutaj się trzymał na froncie i nie można go wysunąć, jest przykręcony w tym miejscu. W bakiście są dwie takie śrubki, które mam nadzieję odpowiadają właśnie za trzymanie tej obudowy, więc odkręcam. Śruby odkręcone i oto twoja chwila prawdy. No nadal to nie idzie, więc muszę poszukać czegoś więcej. O, w naszym przypadku okazuje się, że to było tutaj, oj, w tym miejscu, przyklejone jeszcze po prostu na klej. Ktoś tutaj kleju dopakował. Z jednej strony już sobie to odkleiłem i z drugiej też, jak widzicie, tego kleju jest tutaj napchane, więc po opuszczeniu tego kleju ja mogę to sobie wyciągnąć. Cyk. O, proszę bardzo. To jest temat, który postaram się u specjalisty naprawić. Teraz od spodu widać, że już ktoś to tutaj kleił i łatał jakimś plastikiem, który jest tutaj do tego przyklejony. I ja szukam w tym momencie oznaczenia tego plastiku, którego niestety nigdzie nie widzę. Więc może być problem. No i teraz sytuacja wygląda następująco. Ja nie widzę tego symbolu. Zadzwoniłem sobie tutaj do specmajstra od spawania tych plastików i powiedział, żebym mu to przywiózł po prostu i on sobie zrobi kilka prób i spróbuje tutaj rozszyfrować rodzaj tego plastiku, żeby po prostu nam to tutaj pomontować, zespawać i, i zrobić tak, żeby było elegancko. Więc ja jadę do specmajstra i mam nadzieję, że reszta filmu przebiegnie tutaj pomyślnie. <laughs> Inaczej trochę niż reszta moich technicznych filmów tutaj na kanale, także siemanko. Trzymajcie kciuki tutaj za powodzenie tej misji, a jak nie, to będziemy szukać sobie jakiegoś rozwiązania, żeby tutaj to ładnie zabudować.
A i przy okazji powiem Wam, że wymieniłem sobie dwie wtyczki angielki na jedno gniazdo trzynaście. Tylko nie robiłem tego osobiście, a powierzyłem to fachowcom, ponieważ musiałem sobie zmienić również instalację haka holowniczego w naszym samochodzie. Właśnie z siedmiopinowej na trzynastopinową, a to tam jakieś moduły się wymienia, jakieś bezpieczniki zakłada i tak dalej. A to są rzeczy dość mocno skomplikowane, więc postanowiłem po prostu zrobić to w komplecie. I panowie mi wymienili tą wtyczkę przy okazji za parę drobnych złociszy i nowe gniazdo haka mamy. Więc teraz na jednej wtyce mamy wszystkie światła, prądy w przyczepie i tak dalej, także elegancja. No, a ja jadę do specmajstra z naszym plastikiem. No, mam nadzieję, że mnie widać. Siemanko, ja właśnie dostałem informację, że mogę jechać odebrać swój plastik ze spawania. Udało się go pospawać. Zobaczymy, jak to wygląda sobie już po odebraniu. Ja w międzyczasie byłem w takim markecie budowlanym, w którym udało mi się kupić spray do pomalowania tego plastiku razem z podkładem. Także po wszystkim będziemy sobie to malować, ponieważ podobno te spawy są czarne na białym plastiku, więc całość sobie odświeżymy. Także jadę po gościa. No i słuchajcie, ja jestem bezpośrednio po odbiorze. Wygląda to tak. Pan miał jednak taki biały towar, żeby to zaszpachlo-, nie zaszpachlować, zaspawać. Ale trochę mu brakło i takim czarnym musiał tutaj pocisnąć. No i jest to jedna całość. Czyli jest tak, jak chciałem. Teraz muszę to przygotować po prostu pod malowanie. A więc tak, moi drodzy, pospawany plastik przymierzyłem sobie na swoje miejsce. Z grubsza wygląda tak, jak wyglądał, poza tymi kreskami, które mam nadzieję tutaj zakamuflować pod tym lakierem, który sobie kupiłem, czy, czy sprayem, farbą. Także biorę się do roboty. I tak, słuchajcie, do tej roboty będę potrzebował tego cleanera, ponieważ chciałbym wyczyścić sobie ten plastik. Chciałbym go wyczyścić tak, żeby elegancko tutaj podkład oraz farba, którą sobie tutaj kupiłem, e, ładnie się trzymały tego plastiku, ponieważ jest on brudny, tłusty, zasyfiony i tak dalej, więc tak to wygląda.
Podkład do plastiku, zarówno jak i farbę biały mat, jakim będziemy sobie to pokrywać, kupiłem w promocyjnej cenie. Łącznie niecałe trzy dyszki mnie to kosztowało, jak możecie zauważyć, a tak naprawdę sam podkład był w tej cenie, więc tutaj podziękowania dla pana ze sklepu, który mi to wynalazł na promocji. I właśnie tym się teraz przed montażem zajmiemy, żeby sobie to wyczyścić, pomalować podkładem, później pomalować farbą, żeby to się ładnie przyjęło i zobaczymy efekt końcowy. I tak, plastik może nie jest nówka sztuka, ale jest elegancko doczyszczony i teraz będziemy działać sobie podkładem pod farbę. I tak, ja już sobie całą naszą obudowę pokryłem podkładem. Całe szczęście dzisiaj mamy piękne słoneczko. Możecie zauważyć. Fantastyczna jest pogoda do takich działań, ponieważ będzie to sobie szybko schło. Ten podkładzik, ja tutaj dam mu parę chwil. Zerknę w międzyczasie na puszkę, ile czasu potrzebuje ten podkład na wyschnięcie. Zaletą jest to, że jest szybko schnący. Dzwonią do mnie. Dobra, jestem. Ram pam pam, odległość nanoszenia dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów, ale już kiedyś coś tam z puszkami się latało, więc mniej więcej wiem. Nanieść wiele cienkich warstw. Ja z, tak całość pokryłem co najmniej dwoma warstwami albo trzema. Wspaniała przyczepność, stosowania felki, karoserii, także nadaje się. A, a wiecie co? A ja czytam sobie e, puszkę z farbą. To teraz przejdźmy do puszki z podkładem, co nie? A puszka z podkładem nie ma nic po polsku. A jednak mylę się, sorry. Maksymalnie dwie cienkie warstwy, no to dobrze, zrobiłem dwie, trzy. Temperatura pracy piętnaście dwadzieścia pięć, no to myślę, że na spokojnie mamy dwadzieścia pięć dzisiaj. Pomalować ponownie po dziesięciu do piętnastu minutach. To by było tyle, także czekam dziesięć minut i malujemy farbą. No i tak, piętnaście minut sobie minęło, więc biorę teraz do ręki Duplicolor za piętnaście taka, biały mat, lakier w sprayu. Trzeba troszkę go wstrząsnąć, wymieszać. Pewnie długo stał na półce, skoro jest na wyprzedaży i nikt go nie kupił. I malujemy.
No i tak, słuchajcie, pierwszą warstwą pokryte. Wygląda to tak. No niestety kilka zacieków mi tutaj się zrobiło, no ale trudno, no nie ma to być nówka sztuka, tylko ma to być w miarę ujednolicone. Miałem nadzieję, że ten spray będzie trochę lepiej krył, ale w sumie no czego się mogłem spodziewać po sprayu za piętnaście ziko. Oczywiście za chwilę, jak to sobie troszkę podeschnie, pomaluję to jeszcze jedną warstwą, więc pewnie będzie wyglądało trochę lepiej. Natomiast już jest prawie w takim stanie, w jakim ostatecznie będę to montował. A tak na marginesie, to można by było to zrobić trochę lepiej, czyli jeszcze wyszlifować, wyszpachlować ten plastik, tak żeby po prostu go elegancko wyrównać i później fajnie pomalować w całości. Ale nie o to mi tutaj chodzi. Chciałbym mieć to po prostu w całości, żeby się nie rozpadało, nie rozklekotało. A teraz te ślady po tym spawaniu tego plastiku będą mi przypominały o tym, żeby przypadkiem na tym nie stanąć. Jedziemy z drugą warstwą. Zrobione. Puszka sprayu praktycznie cała poszła, tutaj już jakaś delikatna końcówka mi została, więc idealnie. Teraz poczekamy, aż to wyschnie i montujemy gościa na swoim miejscu. Farba szybko schnąca i wszystko się zgadza. Dosłownie po kilku minutach nasza obudowa jest już suchutka, więc przed zainstalowaniem jeszcze nie można zapomnieć o światełku, które będzie mi wygodniej zainstalować teraz, póki mam to tutaj na ziemi, więc montuję go. Lampka wleciała na swoje miejsce. Mamy teraz biały przełącznik, który był czarny. Cyk, cyryk, cyk. I trzeba od spodu. A jak już jesteśmy od, od spodu, to Wam powiem, że z tej strony też było spawane. Czyli pan, u którego sobie to zrobiłem, pospawał ten plastik jakby obustronnie, żeby to się trzymało kupy i było w miarę jednolite. I od tej strony trzeba te nakrętki z uszczelką po prostu ładnie zakręcić. Ok, udało mi się złapać obie te nakrętki. Tu sobie mocno złapiemy. No i fajnie. Trzyma się tak jak powinno. I tutaj jest tak jak powinno. Także bierzemy się za montaż na swoim miejscu.
Pyk. No i kolorystycznie troszkę się wyróżnia od tej przyczepy. No ale nic, tak ma być. Tak musi być, nic się nie zrobi. I teraz to nie było wkręcone tymi śrubami, które na początku trzymałem, więc będę musiał tutaj sobie przykleić to tak jak było przyklejone, ale żadnego kleju nie mam na ten, na ten czas, więc zrobię to kiedy indziej. I tutaj złapę sobie z przodu śrubką w tym miejscu, tak jak było. Tutaj jeszcze trzeba pamiętać, żeby kable wychodziły sobie w tych wypustkach, czyli w miejscu, w którym powinny wychodzić. I teraz dokręcimy tą śrubę tak jak polski rząd dokręca nam, przedsiębiorcom, tak my dokręcimy śrubę w przyczepie kempingowej. No i ostatecznie zrezygnowałem z tych czarnych samonawiercających, tylko właśnie tą, która tutaj była, udało mi się to wkręcić. Trzyma się to tak jak powinno. Z tej strony, tak jak mówiłem, nie da się tego do-, dokręcić. A tutaj dokleję to tak jak było wcześniej i powinno się to elegancko trzymać. Ale teraz, nie zapominając o naszej lampce, trzeba jeszcze podłączyć kabelki i cztery podpięte. Mamy to, słuchajcie. O, i teraz tym fantastycznym kadrem bym zakończył ten film, także ja pozostało mi tylko przykleić tutaj ten plastik, tak żeby się trzymał już tak w pełni na stałe jak przed moją rozbiórką, że tak to ujmę, i, i to będzie po problemie, po kłopocie. Także dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało, subskrybujcie kanał, żeby być ze wszystkim na bieżąco i do zobaczenia na kolejnym filmie. Hej!